Czy wiedzieliście, że popularna pasta do zębów Elmex cicho się zmieniła i prawie nikt o tym nie wie? Początkowo zawierała specjalny aminofluor, który był głównym wyróżnikiem Elmex od innych past. Ale teraz zawiera zwykły fluorek sodu, dokładnie tę samą substancję co najtańsze pasty za kilka złotych. A różnica w cenie? Aminofluor kosztuje nawet 4000 razy więcej niż fluorek sodu. Tak, naprawdę tysiące razy. Mimo to producent nie podał tego wyraźnie na opakowaniu. Dla większości ludzi wygląda to jak ten sam Elmex, ale wcale nie jest. Płacicie właściwie za pastę, która ma zupełnie inny skład, ale udaje, że jest taka sama jak wcześniej. Dowiedziałem się o tym przypadkiem i wysłałem producentowi oficjalne zapytanie. Na razie żadnej odpowiedzi. I to powinno być znane. Udostępnijcie to wideo dalej, aby dotarło do jak największej liczby osób. I napiszcie w komentarzach, czy wiedzieliście o tej zmianie.